Cześć! W tym materiale opowiem Wam o pięciu najbardziej imponujących urządzeniach Predatora, obok których gwarantuję Wam, że nikt nie przejdzie obojętnie. Opowiem Wam o Predatorze dwadzieścia jeden X, Thronosie, Predatorze X B trzy, Orionie dziewięć tysięcy oraz o Tritonie dziewięćset. Zacznijmy od Predatora dwadzieścia jeden X. Jest to pierwszy na świecie laptop z zakrzywionym ekranem, który Predator zaprezentował nam w dwa tysiące siedemnastym roku i ogólnie można o nim powiedzieć, że to jest laptop, który jest naj. Jest największy, bo przekątna ekranu wynosi dwadzieścia jeden cali, dodatkowo jest zakrzywiony. Jest najcięższy, waży osiem i pół kilograma, do tego mamy dwa zasilacze, które ważą po półtora kilograma każdy. Jest najwydajniejszy, bo mamy procesor Intel Core i siedem siódmej generacji z możliwością podkręcenia i dodatkowo jest najdroższy, bo kosztuje aż czterdzieści cztery tysiące. Dwie karty graficzne Nvidia GeForce G T X tysiąc osiemdziesiąt, a jakby tego było mało, potrafi śledzić nasz wzrok, no i ma klawiaturę mechaniczną. Aby schłodzić tę potężną bestię, zamontowano aż pięć wentylatorów. Teraz na stole pojawił nam się Predator X B trzy, którego zaprezentowano w dwa tysiące dziewiętnastym roku i jest on bezpośrednim następcą Predatora X dwadzieścia siedem, którego zaprezentowano w dwa tysiące siedemnastym roku. Podobnie jak swój poprzednik, ma przekątną ekranu dwadzieścia siedem cali, szybkość odświeżania to sto czterdzieści cztery herce, a rozdzielczość ekranu jest cztery K. W Predatorze X dwadzieścia siedem szczytowa wartość luminacji jest na poziomie tysiąca nitów, natomiast w tym modelu mamy ich sześćset. No i różnią się też ceną. Za X dwadzieścia siedem zapłacimy dziesięć tysięcy, a za X B trzy zapłacimy sześć tysięcy. Przejdźmy do następnego Predatora. Teraz przejdźmy do najnowszego produktu Predatora, czyli Tritona dziewięćset. Jest to bardzo wydajny laptop z obrotowym ekranem. Po obróceniu ekranu może nam posłużyć jako telewizor. Gdy go złożymy, otrzymamy największy na świecie tablet oraz możemy dowolnie przybliżać do siebie ekran tak, aby odległość naszych oczu była satysfakcjonująca. Przekątna ekranu to siedemnaście cali, rozdzielczość cztery K, ekran jest dotykowy oraz kompatybilny z rysikami graficznymi, dzięki czemu sprawdzi się również dla grafików. Karta graficzna Nvidia GeForce R T X dwa tysiące osiemdziesiąt, procesor Intel Core i siedem ósmej generacji, trzydzieści dwa gigabajty ramu i kosztuje dwadzieścia tysięcy. Orion dziewięć tysięcy. Kosztuje dwadzieścia tysięcy i jest to zdecydowanie najpotężniejszy komputer stacjonarny. Wyposażony jest w dwie karty graficzne Nvidia GeForce G T X tysiąc osiemdziesiąt Ti, sześćdziesiąt cztery gigabajty ramu oraz procesor Intel Core i siedem osiem tysięcy siedemset K, dzięki czemu bardzo łatwo możemy go podkręcić, wciskając guzik turbo. Mamy też tutaj podświetlenie R G B, stojak na słuchawki oraz obudowę z osłoną, która chroni nas przed promieniowaniem elektromagnetycznym. Orion dziewięć tysięcy wchodzi również w skład najdroższego fotela gamingowego, czyli Thronosa. W zestawie z Thronosem znajdziemy również trzy monitory Predator Z jeden, z czego dwa są zakrzywione. Klawiatura mechaniczna Aeton, mysz Cestus i słuchawki zamknięte Galea.
Całość zestawu kosztuje nas od sześćdziesięciu do nawet stu tysięcy złotych, ale zdecydowanie jest to najwygodniejszy i najbardziej imponujący fotel dla graczy. I to by było na tyle w tym materiale. Napiszcie w komentarzu, który sprzęt wywarł na Was największe wrażenie i który Waszym zdaniem jest najbardziej imponujący. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia w kolejnym materiale.